Trenuje ciężko, chce wyjść, wygrać pojedynek. Paweł na pewno też ciężko się przygotowuje, mocno trenuje, żeby wygrać. Na pewno będzie to fajne widowisko, bo ja nie zakładam innej możliwości jak wygrana. Paweł na pewno też wyjdzie po to, żeby wygrać.
Ale jest sympatia, czy niekoniecznie między wami?
Znaczy ja nie żywię do Norberta żadnej tam nienawiści. Traktuję wszystko czysto sportowo. No, powiedział parę słów na internecie, podgrzał atmosferę. No, także 17 to się wszystko wyjaśni. No i jestem zmotywowany, pewny siebie. Dużo sparingów, ciężka praca z trenerem Gmitrukiem. Dlatego no, myślę, że to zaprocentuje 17.
Jaka to jest skala trudności doświadczony Norbert Dąbrowski na tym etapie kariery?
No, ciężko mi powiedzieć na dzień dzisiejszy, natomiast no, z zawodnikami sparuję bardzo doświadczonymi, z Darkiem Sękiem, miałem okazję nawet z Krzysiem Głowackim, z Krzysiem Włodarczykiem, także no, radziłem sobie całkiem nieźle, także myślę, że no, już jestem gotowy na to, żeby podjąć jakieś cięższe wyzwanie.
Wszyscy komplementują w środowisku Pawła Stępnia, wskazując nim zawodnika, z którego za chwilę Polska będzie dumna i przed nim ponoć wielkie walki. To, o czym mówi Paweł, doświadczeni zawodnicy utytułowani na sparingach, czy to cię w jakiś sposób deprymuje?
Nie, nie deprymuje mnie to. Cieszę się, że Paweł robi postępy w swoich treningach, że rozwija się cały czas. Tym bardziej mnie to motywuje też do ciężkiej pracy i myślę, że przynajmniej będzie zacięty bój, bo ja będę dobrze przygotowany, on na pewno też będzie dobrze przygotowany, także na pewno zostawimy serce na ringu.
Dobra, przez jakiś czas miałeś taki znak zapytania w głowie, kategoria super średnia czy półciężka. Wydawało się, że twoje warunki są bardziej na kategorię super średnią, ta walka znowu w kategorii półciężkiej. Czy to jest związane przede wszystkim z brakiem, powiedziałbym, propozycji w kategorii super średniej, czy tak już się w głowie i w swoim ciele przyzwyczaiłeś do tej kategorii półciężkiej, że spokojnie w niej boksujesz z nadzieją, że sobie poradzisz?
Znaczy jedno i drugie. W super średniej jest mało zawodników, z którymi można rywalizować. Półciężka waga jest lepiej obsadzona, przynajmniej tutaj w Polsce. Tak samo też przyzwyczaiłem się dobrze już do tej kategorii wagowej. Ważę troszeczkę więcej niż jak boksowałem w kategorii super średniej, także też nie muszę zbijać aż tylu kilogramów. Także dobrze się czuję i nie czuję jakiejś dużej różnicy po tym przejściu do kategorii wyżej.
A widzisz coś specjalnego w boksie Pawła Stępnia?
No, Paweł jest młody, perspektywistyczny zawodnik, wysoki, szybki, także ma dużo zalet, ale tak jak powiedziałem, ja wychodzę po zwycięstwo i tylko to mnie interesuje.
A w jaki sposób ty definiujesz boks Norberta? Jakim jest zawodnikiem?
Znaczy nie chciałbym nikogo krytykować, ani też chwalić przed tą walką, znaczy Norberta. No, mi się wydaje, że nie jest zawodnikiem, nie jest wirtuozem tak zwanym, dlatego myślę, że jego styl nie będzie mi Jego styl będzie mi pasować, tak, bo jest statyczny. No ale no mówię, nie chciałbym tutaj prawić komplementów ani krytykować. No zobaczymy 17 września, jak to wszystko wyjdzie, no bo tam tak naprawdę wszystko się okaże.
8 rund, kategoria półciężka, polskie starcie w Ergo. No to może chwileczkę tutaj popatrzcie sobie w oczy, ale to co najciekawsze zostawcie nam na 17 września, niekoniecznie na dziś. Dąbrowski czy Stępień? Odpowiedź 17 września. Dziękuję bardzo.